Nagrywaj.
Co się dzieje z chłopem? No dawaj dalej.
Leci?
Jeszcze dwie.
Dalej, jeszcze dwie.
Dawaj, ogień z dupy, kurwa, ryterski raj.
Jedziemy.
Ja cię dupcę, ty.
Ale wszechchuj artysta. Kurwa, ty, jak Włodek.
I on by już to dziadek.
No, zabierz miał, kurwa. Ja będę do tyłu chuju chodził. Dawaj, dam ci to resztę, pij. Pięknie, ogień z dupy. No ja pierdolę, jak mleko, kurwa.
No i teraz tamtą, jeszcze otwartą. To otwartą jeszcze.
Dawaj. O, już.
Dawaj to otwartą.
No, dawaj.
Nie to, nie to.
Tamto!
Finlandię.
Finlandię, dawaj to.
Otwartą, tak.
No, dawaj mi tamto.
No to wypij to.
Pij to, raz.
Jak wypijesz?
Jak wydupcę to, to będę miał pifa w głowie.
Nie bój się nic, damy ci, spakujemy ci do worka ładnie, sobie weźmiesz wszystkie.
No, jeszcze
No to dawaj, że.
No pij to!
Czekam jeszcze na dno.
Nie, no to dawaj. Pij, pij, pij.
No!
Co to dla ciebie jest?
Ogień! Co to dla ciebie, kurwa, dawaj.
Pomału, bo...
Wojtek z Rytra by wypił.
Dajże, nie pierdol, co ci się stanie w życiu, lutuj, że.
Na izbę wytrzeźwienia mnie wezmą.
Już nie ma izby, dawaj.
Wariaci. Wariatkowiem był. No, a nie areszt policyjny.
to Dawaj.
I to, bo tu jest następna, kurwa.
Ja pierdolę, mleko. 2%, kurwa ma.
Po ulicy miał.
Denat, kurwa, za chwilę.
Ale no co ty to pierdolisz? Miękki jest.
Ja muszę...
Ja, no! I gówno z dupy leci.
Powietrza muszę chycić do siebie.
No, powietrza, dawaj.
A jak, żeby szybko się lało, a to we ustnie.
Pij, kurwa.
Ze zwieraczem z tyłu.
No, bo zaraz pójdzie. I to z gruzem.
Chuj, ty. A ty wiesz, że gotowiutki jest, nie? 15 minut ci daję.
<laughs> Już jest gotowy. Patrz. Ja pierdolę. No. <laughs> Dawaj, następne. Pij, kurwa. <laughs>
Daj ojcu.
Ja cię pierdolę. Chłop mnie rozje...
Daj mu tam.